Cześć, nazywam się Andrzej Rylski, pracuję w N A S K jako ekspert. Na pewno słyszeliście, że czasem nasza prywatność w internecie może być zagrożona. Niektóre strony internetowe wykradają nasze dane. Często sami w dobrej wierze wręczamy wrażliwe informacje osobom o nieczystych intencjach. Lub nie zdajemy sobie sprawy, kto ma dostęp do publikowanych przez nas treści. W ramach projektu CyberLekcje chciałbym opowiedzieć Wam więcej na ten temat. Bezpieczeństwo naszych danych umieszczanych na stronach zależy od tego, czy komunikacja ze stroną jest szyfrowana. Zwykłe, nieszyfrowane strony, których adres zaczyna się od H T T P, można porównać do otwartych na oścież drzwi. Każdy może z łatwością przechwycić to, co przesyłamy do takiego miejsca. Aby zapewnić, że tylko właściciel danych oraz administrator strony będą mogli odczytać te informacje, wprowadzono szyfrowanie. Działa ono jak zamek w drzwiach, dzięki niemu tylko osoba posiadająca właściwy klucz uzyska dostęp. Dlatego właśnie, korzystając ze stron internetowych, powinniśmy zwracać uwagę na ważny certyfikat szyfrowanego połączenia, czyli potwierdzenie, że strona jest dokładnie tą, za którą się podaje, tą, której adres widzimy w pasku przeglądarki. Każda witryna internetowa, na której można wprowadzać dane, na przykład login i hasło, powinna mieć adres zaczynający się od frazy H T T P S. Oprócz tego, obok paska adresu przeglądarka internetowa pokazuje status szyfrowania komunikacji z daną witryną. Symbol kłódki oznacza, że połączenie jest szyfrowane. Możemy o tym upewnić się, klikając na kłódkę, co powinno wyświetlić szczegóły certyfikatu. Dla jakiej witryny został wystawiony, kto jest jej właścicielem, termin ważności certyfikatu i tak dalej. Jeśli nie mamy pewności, czy widoczne informacje są właściwe, porównajmy je z informacjami certyfikatu z innej znanej nam witryny. Domena strony, dla której wystawiono ten certyfikat, musi być dokładnie taka sama jak domena strony odwiedzanej. Ta zgodność upewnia nas, że strona jest chroniona przed podsłuchem, że przesyłane informacje nie wpadną w ręce osób trzecich. Jeśli zatem znamy stronę i wyświetla ona ważny certyfikat, możemy wówczas bezpiecznie przesyłać jej nasze dane. Jeśli natomiast po raz pierwszy odwiedzamy stronę, na przykład sklep internetowy, zawsze trzeba zachować ostrożność i lepiej nie umieszczać na niej danych szczególnie wrażliwych, jak numer karty kredytowej, niezależnie od obecności lub braku certyfikatu.
Najpierw warto w innych miejscach sieci poszukać opinii innych użytkowników. Niektóre strony mogą nie posiadać certyfikatu. Nie musi to być problemem w przypadku stron wyłącznie prezentujących informacje. Jeśli jednak strona prosi o podanie jakichkolwiek danych, a zwłaszcza jeśli umożliwia zakładanie kont i logowanie, brak ważnego certyfikatu powinien być sygnałem ostrzegawczym. Wszystkie informacje przesyłane do takiej strony, jak podawany adres e-mail, hasło, będą łatwo dostępne i możliwe do odczytania przez osoby trzecie. Przy stronach pozbawionych takich zabezpieczeń musimy zachować szczególną ostrożność i unikać wprowadzania na nich jakichkolwiek informacji. Jeśli strona twierdzi przykładowo, że jest stroną banku, sieci społecznościowej lub innym miejscem przechowującym ważne informacje, a mimo to nie prezentuje aktualnego certyfikatu, prawie na pewno mamy do czynienia z próbą oszustwa. Wprowadzenie swoich danych logowania na taką stronę spowoduje przekazanie tych danych przestępcom. Później nasze konto może być wykorzystywane przez nich do zalogowania się we właściwej witrynie i zależnie jakie możliwości ona daje, przestępcy będą próbowali z nich skorzystać. Mogą więc w przypadku konta bankowego zdobyć informacje o bieżących środkach i operacjach finansowych. Dla konta na portalu społecznościowym pozyskają dostęp do wszystkich naszych znajomych i mogą im rozsyłać fałszywe informacje w naszym imieniu. Takie wiadomości mogą służyć do dalszego wyłudzania danych. Mogą nakłaniać do zainstalowania oprogramowania z różnymi negatywnymi skutkami, takimi jak szpiegowanie, rozsyłanie spamu, zaszyfrowanie danych osobistych z żądaniem okupu za ich odblokowanie, wykorzystanie zasobów komputera do przeprowadzania ataków typu D D O S. Atak przeprowadzany z wielu komputerów mający przeciążyć i zablokować określoną usługę sieciową. Wydobywanie wirtualnej waluty na rzecz przestępcy i inne. Na koniec ciekawostka. Jeśli przeglądarka informuje o nieprawidłowym certyfikacie, pomimo że strona należy do dużej znanej korporacji i na innych urządzeniach wyświetla się bez problemów. Możliwe, że przyczyną jest źle ustawiona data w naszym systemie. Może się to zdarzyć na starszym komputerze używanym sporadycznie, w którym bateria podtrzymująca zegar wyczerpała się lub w którym nastąpiło przywrócenie ustawień systemowych, a aktualna data i czas nie zsynchronizowały się automatycznie przez internet. Poprawienie godziny i daty w ustawieniach systemu rozwiąże ten problem.
Zdecydowana większość ataków przeprowadzanych przez internet wykorzystuje nie luki w oprogramowaniu, ale podatność ludzkiej psychiki. Jeśli widzimy e-mail wyglądający dokładnie jak inne wiadomości od naszego dostawcy mediów lub od firmy kurierskiej i czytamy w nim o konieczności dopłaty niewielkiej kwoty za wyrównawczą fakturę czy niezbędną dezynfekcję paczki, często dajemy się na to nabrać. Klikamy w załączony link, który prowadzi do strony wyglądającej jak strona naszego banku, gdzie następnie podajemy swoje dane, kod uwierzytelniający płatność, tylko po to, aby wkrótce przekonać się, że wiadomość była fałszywa, a na skutek naszych działań utraciliśmy znaczne oszczędności. Działa tu efekt zaufania znanej marce i rozproszenia. Nadawca nakłania nas. Mówi, że czynności, takie jak przelew, musimy dokonać pilnie, a także grozi konsekwencjami, na przykład wyłączeniem usług czy utratą paczki. Po otrzymaniu takiej wiadomości powinniśmy zachować spokój, nie klikać w żadne zawarte w niej łącza i sprawdzić, czy paczka w ogóle została do nas wysłana lub zweryfikować stan konta, wchodząc na oficjalną stronę operatora usługi. Jeśli sytuacja naprawdę ma miejsce, przelewu dokonujemy poprzez stronę naszego banku, podając dane z oficjalnej strony operatora usługi telekomunikacyjnej czy kurierskiej, zamiast uruchamiać proponowany link. Zawsze lepiej jest odnaleźć właściwą stronę w wyszukiwarce, na przykład Google. Wciąż popularne są oszustwa tak zwane nigeryjskie. Gdy otrzymujemy list od osoby z dalekich krajów zawierający informacje o znacznej ilości pieniędzy, jaką mamy otrzymać. Historia pisana z błędami gramatycznymi przedstawia znaczne środki pieniężne, najczęściej spadek, którym nadawca obiecuje się podzielić lub wygraną na loterii. Jedyne, co musimy zrobić, to odpisać na wiadomość. Prowadzi to do wymiany korespondencji z kolejnymi wiadomościami. Przestępcy zdradzają coraz więcej szczegółów. W końcu pada prośba o niewielką przysługę. Przelew na przykład na rzecz założenia konta, opłacenia cła, wystawienia certyfikatu i tym podobne. Cały czas jesteśmy zapewniani, że oto stoimy o krok od otrzymania ogromnych pieniędzy. Działa tu mechanizm zwykłej chciwości oraz stopniowego pozyskiwania zaufania oraz osobistego zaangażowania w sprawę. Im więcej wiadomości napiszemy, tym czujemy się bardziej zobowiązani, tym bliżej mamy wrażenie być upragnionej nagrody i tym ciężej będzie nam odmówić. Rozmówca podtrzymuje kontakt, dopóki otrzymuje od nas odpowiedzi. Wysyła spreparowane przez siebie certyfikaty, stara się wynajdować kolejne powody do wyciągnięcia od nas pieniędzy i grozi różnymi konsekwencjami, gdy wyrazimy niechęć do spełniania jego prośby.
Oczywiście żadna nagroda nigdy nie zostaje nam przekazana. Pokrewnym rodzajem ataku jest rozsyłanie wiadomości przez komunikatory internetowe. Nadawcą wydaje się być często konto naszego znajomego, a w treści znajduje się link. Może być dodana w treści atrakcyjna, ale ogólnie sformułowana propozycja, na przykład obejrzenia filmiku z wakacji. Po kliknięciu w link pojawi się strona sugerująca konieczność zainstalowania oprogramowania niezbędnego do obejrzenia filmu lub inna podejrzana prośba. Działa tu kredyt zaufania, jaki mamy do naszego znajomego, a także ciekawość podsycona odpowiednio spreparowaną treścią wiadomości. W rzeczywistości wiadomość pochodzi od przestępców, którzy przejęli konto naszego znajomego, zwykle poprzez automatycznie działający program, który rozsyła tego typu wiadomość do wszystkich jego kontaktów. Otwarcie łącza i pozwolenie na instalację programu naraża nasz komputer na wiele różnych ataków opisanych wcześniej. Możemy w ten sposób utracić dostęp do swoich danych na skutek działania ransomware, zamienić nasz komputer w zombie spełniające polecenia hakerów, a także narazić nas na wiele innych nieprzyjemnych konsekwencji. Po otrzymaniu takiej wiadomości warto przed otwarciem linku upewnić się, że nadawcą jest nasz znajomy, zadając mu pytanie, ewentualnie kontaktując się z nim innymi kanałami. W ten sposób uzyskamy pewność, że informacja przyszła od niego. Zakładając konto w portalu społecznościowym, mamy nadzieję nawiązywać z jego pomocą kontakt ze znajomymi, zyskać dostęp do ich zdjęć, brać udział w rozmowach na ulubione tematy, być może także poznawać nowych znajomych. Warto zastanowić się, jak będziemy używać naszego konta, co jest naszym celem i zależnie od tego dostosować ustawienia prywatności. Inaczej ustawi je osoba pragnąca zostać influencerem, której zależy na maksymalnej widoczności swoich postów, które niekoniecznie pokazują jej prawdziwe życie. Inne opcje sprawdzą się w przypadku ucznia zainteresowanego głównie dzieleniem się materiałami z kumplami z klasy. Jeszcze inaczej osoba pragnąca w ten sposób podtrzymywać kontakt z rodziną. Dobrą praktyką jest z początku podanie tylko absolutnego minimum informacji i ograniczenie ich widoczności do grona zaufanych znajomych. W każdej chwili możemy tu powrócić i zmienić ustawienia. Nasi znajomi nie są jednorodną grupą i nie muszą mieć jednakowych uprawnień. Część z nich to koledzy i koleżanki ze szkoły, część może należeć do naszej rodziny. Znajomym może zostać nasz nauczyciel, a także osoba, której nie znamy twarzą w twarz, a jedynie na przykład gramy z nią poprzez sieć.
Można i trzeba rozróżnić, do których naszych informacji mają dostęp te grupy osób. Ustawienia umożliwiają nam utworzenie różnych grup, ustawienie im różnych poziomów uprawnień, a także przypisanie każdą osobę znajomą do odpowiedniej dla niej grupy. Taka skrupulatność opłaci się w przyszłości. Publikując treść, wybierzemy z łatwością grupę, do której ma ona trafić. Niezależnie od ustawień w naszym profilu, każdorazowo to my decydujemy, co umieścimy w internecie i kto będzie miał do tego dostęp. Przed opublikowaniem treści czy zdjęć można łatwo sprawdzić i wybrać docelową grupę, która zobaczy nasz wpis. Dodawanie znajomych spowoduje, że domyślnie będziemy otrzymywać publikowane przez nich informacje. Będą się one wyświetlać na naszej ścianie. Są jednak osoby, które publikują wiele rzeczy, których możemy nie chcieć na co dzień oglądać. Dla takich znajomych wystarczy wyłączyć obserwowanie. Nie dowiedzą się, że to zrobiliśmy. Pozostaną w grupie naszych znajomych, ale w ten sposób nie będziemy się rozpraszać ich aktywnością. Pamiętajmy, media społecznościowe mają nam służyć. Jeśli stają się źródłem frustracji, to znak, że należy przemyśleć sposób, w jaki z nich korzystamy, dostosować nasze ustawienia lub po prostu zrobić sobie od nich parodniową przerwę.